Siemaneczko, e, jedziemy schamować Merca. Przyszedł już K N do niego. Coś już czuję, że będzie trzeba tam świecę zmienić, bo przy gaszeniu, czy tam niekiedy na wolnych obrotach coś go tam szkubnie. No ale świece są gotowe, wszystko jest gotowe. Jak wiecie, niestety Infiniti zostało rozbite. Historię rozbicia Infiniti odpowiem Wam przy okazji, może na tym odcinku, może przy e, innym. Natomiast e, informacja jest taka, że jadę jutro do Krakowa po drugie Infiniti, które było rozbite z tyłu i będziemy go reanimować. Koszta troszeczkę będą, natomiast części z tamtego Infiniti będę sprzedawał. Silnik Kuba ode mnie odkupuje, także nie ma tego złego. Najlepsze jest to, że rozbitek tego Infiniti pojawił się chwilę przed tym, jak ja rozbiłem swoje auto, więc e, chyba powiedzmy to jest taka nagroda za to, że byłem dobry, nie? Dobra, bierzemy się za Mercedesa, zobaczcie sobie, co zostało z Infa. Tadam! <laughs> Dostał przodem. Przodem mamy podłużnicę lewą do wyprostowania. Silnik jest cały. Chłodnica do wyjebania, druga chłodnica oleju do wyjebania, zawieszenie. No ale to wszystko będziemy przekładać. Maska jest cała, Venom przeżył, środek nienaruszony, poduszki nie wystrzeliły, bo dostał dołem. No co, no całość przełożymy z tamtego Infa. Pokażę Wam, jak po niego pojadę, jak on wygląda. No niestety, no, stało się. Jak wiecie, musimy mieć wagę dokładną, żeby go schamować na drogowej. Dobrze, Marka nie ma, więc mam chwilkę, żeby Wam poopowiadać, jak to się ogólnie stało. Przede wszystkim ja się spodziewałem totalnej fali hejtu, że rozjebał, że nie opanował, że... No to jest normalne. Moim błędem, na pewno co mówiłem wcześniej, że ja muszę zmienić te opony, które dostałem do felg, bo one mają współczynnik na deszczu E czy F. Już mi się to nie podobało, no ale kurde, przeciągałem to, bo nie miałem czasu, no i to się na mnie zemściło. Wjeżdżając na S jeden tutaj e, naszą drogę, wjechałem już sobie normalnie na prawy pas, jechałem prosto, no i wziąłem się za wyprzedzanie, oczywiście kierunek, wszystko. I wierzcie mi, jechałem ostrożnie, bo w tym samym momencie wiozłem też zawieźć telewizor do sprzedania swojej sześćdziesiąt cali, bo kupowałem nowy. Więc wjechałem sobie na lewy pas normalnie. O, Marek się pojawił. Więc wjechałem sobie na lewy pas z kierunkiem. Tam w tym miejscu jest taki asfalt, na którym jak popada, robi się maź. No i jest też miejsce w okolicy Krasnej, tutaj cieszyniacy będą wiedzieć, gdzie normalnie spływa i stoi woda. Co wydaje mi się, zresztą co mi już policjant powiedział na samym wstępie, że tam nie ma prawa być wody, nie ma prawa płynąć woda, ani prawa stać woda, więc jakbym się uparł, to mogę do zarządcy dróg wnioskować i będziemy myśleli, muszę porozmawiać z moim adwokatem, co z tym zrobić. No ale prawda jest taka, że wjechałem, ja wiadomo, wyłączam kontrolę trakcji zawsze.
Tutaj się to zemściło albo i nie, no bo gdybym miał może kontrolę trakcji, no to bym yy, wyszedł jeszcze gorzej tak naprawdę. A tutaj zdążyłem zrobić przeciwkontrę, dać jeszcze troszeczkę gazu i zaraz Wam powiem co dalej. No i pociągnęło mnie po prostu tylnymi kołami. No miałem gdzieś około stówy na blacie. W momencie uderzenia w barierki była stuwa też, bo to tam policjant sprawdzał. Yy, uderzyłem na tyle, ile mogłem, żeby nic się nie stało, bo jeszcze miałem na, na prawym pasie, inaczej, na prawym pasie miałem białą korsę z kobietą i ona, jak mnie zobaczyła w lusterku, to zaczęła hamować, jak ja leciałem bokiem, zamiast przyspieszyć i uciec, więc ja też nie miałem za bardzo pola manewru, a to wszystko się działo w dwie trzy sekundy. No i z dwojga złego starałem się ją ominąć, no jak udało mi się ją ominąć, no to już barierek niestety nie ominąłem, no ale lepiej tak, no nie wiem, czy ona by dziecko miała w aucie, cokolwiek, także wiecie, naprawić samochód to jest chwila, a wziąć odpowiedzialność potem za czyjeś życie, no jest średnio. Ja wiem, że tutaj pewnie też dużo osób mnie zjedzie, że pewnie nie dostosował prędkości, ale ja wam mówię, przyjechała policja i policja nawet mi nie dała mandatu, ani upomnienia, nic zupełnie, bo widzieli, jaka jest, jak, jak, jakie tam warunki panowały, tam nie miała prawa płynąć woda czy stać woda, a, a tak się działo. No ale koniec końców Inf jest rozbity. Zawieszenie jest skrzywione, jest podłużnica prawa skrzywiona, niedużo, bo niedużo, no ale od razu całą zmienimy. Chłodnicę, silnik jest cały, lampy do wyjebania, zderzak, wszystko jest do wyrzucenia. Natomiast no, biorę tego rozbitka drugiego i będziemy go robili mu przeszczep. Już sobie zrobiłem taką, powiedzmy tutaj małą pożyczkę u, na mały procencik u kogoś, także jakoś to myślę ogarniemy, więc teraz e, troszeczkę więcej pracy będę musiał włożyć, żeby się jakoś z tego odkuć, ale się odkuję, bo w pierwszej kolejności chciałem sprzedać tego Infa na części, znaczy na części. Sprzedać go niech sobie ktoś zrobi, no bo koszt, z tego co się orientowałem, koszt naprawy wyjdzie dziesięć tysięcy, jakoś tak plus minus, więc nie jest to duży koszt naprawy, no ale znowu czasowo to będzie pochłaniać, więc na tą chwilę mam S L K, no i druga rzecz, że muszę kupić jeszcze drugie auto takie do jazdy normalnej, bo tu jest S L K, on będzie też robiony, potem kobieta też musi jeździć. No i znaleźliśmy w Chorzowie Mitsubishi Space Wagon, no a że wagon, no to zobowiązuje, no i on będzie od razu już na sekcji, żeby młodych wozić, żeby mieli jak dojeżdżać na zawody, to takiego Space Wagona myślę weźmiemy siedmioosobowego i będzie mm, fajnie. Space Wagona jeszcze nie miałem, <laughs> nie miałem ogólnie jeszcze busa, jeździłem busami, ale nie miałem jeszcze busa, więc takie coś weźmiemy. Także Infiniti, coś się kończy, coś się zaczyna, jak to ktoś tam pisał, dzwon podstawą do tuningów dalszych, więc będziemy działać. Dobra, idę do Marka zapytać się, o której będziemy robili hamowanie i co? No bawimy się z S L K, jest czas, no a jutro jeden personalny, mam tylko na czternastą i do Krakowa y, uzgodnić co z tym infem, y, ludzie go tutaj dowożą, musimy jeszcze jakąś dobrą cenę zrobić za niego i będziemy działać. No, podziało się, troszeczkę się podziało, ale trudno. Jak to się mówi, coś się kończy, coś się zaczyna, jak mówiłem. No to chyba nie shamujemy auta.
Stoi tam boroczek, ale nie mam znaku co z tym Space Wagonem, więc jadę oglądać E czterdzieści sześć B M K w kombiku tutaj w Cieszynie. A że Marek z M K R-u jest specem od B M K, to mam nadzieję, że mi za chwilę pomoże zobaczyć, co tam z nią jest nie tak. Jak nie, no to będzie takie rodzinne kombi. Trudno, no nie nagram wam nic dzisiaj, ale jutro, jak już będzie pogoda, to e, nagramy to hamowanie. Mm, pojadę po to Infiniti drugie, no i wiele innych, także na kanale będzie się działo teraz, bo będziemy składać infa, robić merca. Przypuszczam, że jeszcze tą B M K coś dłubnę, jak ją wezmę, także zostańcie na kanale. Nara!